Cześć! Miałem małą przerwę od V R-u, głównie chyba przez irytująco niewygodny interfejs twarzowy Questa trzy. Ale wreszcie mam chyba rozwiązanie mojego problemu. Czekając na premierę Facecovera od znanej niegdyś ze wspaniałych zamienników firmy V R Cover, kilka innych producentów wypuściło swoje propozycje. I tak stałem się póki co szczęśliwym właścicielem V trzy Facial Interface for Quest trzy od KIWI Design. Będzie to króciutka recenzja, więc nie przedłużając, przejdźmy do rozpakowania. Niewielka paczuszka zawiera jedynie schludnie zapakowany interfejs wraz z jedną poduszką. Jest jeszcze opcja zakupu wraz z dwoma gąbkami na wymianę. Produkt nie jest jakoś specjalnie zabezpieczony w swoim oryginalnym opakowaniu, lecz dotarł do mnie szczęśliwie w jednym kawałku. Przechodząc do pierwszych wrażeń, zwróciłem uwagę na to, że wykonanie zdaje się być solidne i zbliżone do konkurencyjnego V R Cover. Elastyczne tworzywo ramki plus przyjemna w dotyku sztuczna skóra na poduszce robią wrażenie przyzwoitego produktu. Gąbka jest umieszczona na rzepie, więc nie ma problemu z jej usunięciem, by wymienić ją na inną lub wyczyścić. Niestety póki co nie da się zakupić osobno dodatkowych poduszek. Czas najwyższy wspomnieć o największej różnicy względem oryginalnego interfejsu. Zamiennik od KIWI nie posiada możliwości wysuwania go w celu na przykład zmieszczenia okularów między soczewkami a oczami. Niestety jest to produkt wyłącznie dla osób, które nie korzystają z okularów lub posiadają soczewki korekcyjne nakładane na szkła urządzenia. Choć zaznaczam tutaj, że ja takowych nie posiadam i nie wiem, czy jest możliwe korzystanie z nich, to znaczy, czy nie będą zbyt blisko oczu. Dobra, koniec macania, trzeba założyć nowy produkt. Jest to proste jak budowa cepa. Wypinamy zatrzaski z poprzedniego interfejsu z góry i z dołu, po czym analogicznie wciskamy ten nowy. Okej, gotowe. A jak z wygodą? Jak dla mnie niebo a ziemia. Ciężko powiedzieć, czy to za sprawą samej gąbki w poduszce, czy też plastik jest inaczej wyprofilowany. Całkiem przyjemnie przylega do twarzy, nie powodując zbyt dużego ucisku w jednym punkcie. Izolacja od świata z zewnątrz jest perfekcyjna za sprawą dodatkowego gumowego noska, choć dla mnie jest to aż za dużo i zbyt uciska mi na nos. Standardowo się go pozbyłem, gdyż można go bez problemu ściągnąć. Niestety problem z uciskaniem nosa nie ustał, ponieważ sama poduszka również leżała na nosie. Ten problem częściowo rozwiązałem przez odpięcie gąbki na końcach i przyczepienie jej delikatnie wyżej, tak aby nie zasłaniać soczewek. Poważnie zastanawiam się, czy po prostu nie przyciąć poduszki, ale to może być tylko indywidualny przypadek, że to mnie tak uwiera. I to by było chyba na tyle. Osobiście jestem całkiem zadowolony z zakupu, a mówiąc o zakupie, to za swój egzemplarz zapłaciłem sto czternaście złotych na polskim Amazonie. Dużo, mało, zostawię to w waszej ocenie. Tymczasem zmykam ogrywać nowego Batmana. Trzymajcie się, cześć!